Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, o który kilka osób kiedyś mnie prosiło, czyli z haulem lumpeksowym. Słuchajcie, nigdy takiego filmu na moim kanale nie było, a ostatnio właśnie wybrałam się do lumpeksu i znalazłam, uwaga, sześć rzeczy. Mam tutaj nawet paragon i wydałam sto dziewiętnaście złotych, tylko że jedna rzecz jeszcze była mojej mamy, więc nie wiem, nie pamiętam ile kosztowała. Ale tutaj mam paragonik, tylko że nie ma cen rzeczy poszczególnych, chociaż niektóre może będę pamiętała, więc postaram Wam się napisać te ceny. No i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz subskrypcję na dole, jeśli jeszcze tego nie robicie. Powiem Wam szczerze, że to jest chyba pierwszy mój taki większy zakup w lumpeksie, bo zawsze jak tam, nie wiem, czasami szłam kilka razy, to nic nie udało mi się znaleźć takiego konkretnego, a tutaj słuchajcie, mam rzeczy nawet z metkami. Więc myślę, że możemy już zaczynać od pierwszej rzeczy. Moi drodzy, słuchajcie, pierwsza rzecz jest to bluza, którą znalazła mi moja mama. Dobra, stwierdziłam, że powieszę to na wieszaczku, żebyście lepiej widzieli i powiem Wam szczerze, że ta bluza naprawdę bardzo mi się podoba. Jest w takim trochę, nie białym, ale w takim może trochę podchodzący pod taki kremowy. Tego pewnie nie będzie widać w kamerze, ale jest trochę bardziej taka kremowa z napisem właśnie w takim kolorze trochę zielony neonkowy, coś takiego. Mi się bardzo podoba ten kolor. Jest to rozmiar M. Ja noszę zazwyczaj S albo X S, ale ta bluza jest na mnie dobra. Zobaczcie, jest taka bardzo krótka, ja takie rzeczy bardzo lubię. No i słuchajcie, wydaje mi się, że kosztowała około trzynaście złotych. I widzicie, jest nawet z metką i jest ona ze sklepu Naked, chyba tak to się, chyba tak to się czyta. I właśnie z tego co pamiętam, była to cena trzynaście złotych. Na końcu będę jeszcze przymierzała te wszystkie rzeczy, więc zostańcie oczywiście do końca. No i jest, myślę, że w bardzo dobrym stanie, nawet z metką, więc nie ma się do czego przyczepić. Kolejna rzecz jest to taka też krótka bluzka w kolorze szarym i tutaj z takim jakby zawiązaniem i ona jest z jakiegoś sklepu, tak on się nazywa, jakoś go w ogóle nie kojarzę. Taka zwykła bluzka, stwierdziłam, że może mi się przyda, taka szara, zwykła, króciutka bluzeczka i wydaje mi się, że to był jakiś koszt dziesięć złotych albo nawet poniżej dziesięciu złotych, nie pamiętam dokładnie, ale mówię Wam tak około jak pamiętam. I jest to rozmiar S. Słuchajcie, kolejna rzecz ze sklepu Naked yy, i jest też właśnie ona z metką. Yy, jest to taka króciutka, taki króciutki sweterek w sumie, taka bluzeczka. Yy, też stwierdziłam, że mi się przyda. Mam taki króciutki golfik, chociaż on jest trochę yy, jakby cieplejszy, grubszy, to stwierdziłam, że takie coś mi się przyda. Zwykła, yy, króciutka koszuleczka. I ona ma takie jakby trochę prążki. Nie wiem, czy to zauważycie. Pod koniec jeszcze będę to przymierzała, tak jak mówiłam. I mi się wydaje, że to też było coś około dziesięć złotych. Ja strasznie szybko Wam y, pokazuję te rzeczy, więc nie wiem, ile ten filmik będzie trwał. Mam nadzieję, że nie będzie za krótki.
Przechodzimy do kolejnej rzeczy i jest to taka, słuchajcie, sukienka. Ja jej w ogóle nie przymierzałam, nie wiem, czy ona będzie dobra, ale y, spodobał mi się jakby ten, no nie wiem, ten jakby, no nie nagród, nie print, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu spodobał mi się jakby kolor jej. Nie mam nic takiego w swojej szafie i to jest też z metką, jestem ciekawa jak to będzie na mnie wyglądało. Nie wiem gdzie to założę, totalnie nie mam pojęcia. I wydaje mi się, że to było coś około dziewiętnaście złotych, coś takiego. I jest to jakiś sklep, nie wiem na, nawet jak to się czyta. Jest to rozmiar S. Już ostatnia rzecz, jak ja Wam szybko pokazuję te rzeczy. Mam nadzieję, że ten film nie będzie za szybki, ale przynajmniej nie będziecie się chyba nudzić. W ogóle myślałam też nad tym, czy nie chcielibyście jakiegoś filmu Lumpeks v sieciówka, że poszłabym z Wami do tego lumpeksu, zabrałabym kamerę, nagrałabym dla Was relację z tego lumpeksu, tylko muszę jakieś pozwolenie dostać i wyczaić jakiś fajny lumpeks w Warszawie. Jeśli w Warszawie znacie jakieś fajne lumpeksy, to piszcie mi tam na dole i wtedy nagram dla Was lumpeks v sieciówka i pójdziemy do lumpeksu i do sieciówki, zrobimy sobie jakąś tam kwotę i porównamy te rzeczy. Słuchajcie, kolejna rzecz, już ostatnia, tak jak mówiłam, jest, słuchajcie, z Zary. I tak się zastanawiałam, czy ją brać, czy nie. Stwierdziłam, że dobra, wezmę, ponieważ jest ona, słuchajcie, dosyć duża. Wczoraj ją przymierzałam i jest zdecydowanie za duża w rękawach. Jest to rozmiar M. I jest to taka biała bluza. No niestety jest naprawdę wielka, ale no nie wiem, stwierdziłam, że może mi się kiedyś przyda. I ona chyba już była droższa, chyba trzydzieści złotych, czy tam dwadzieścia dziewięć, coś takiego, więc ona już była trochę droższa. No i jest taka biała, z takim tutaj futerkiem różowym. O, zobaczcie, nawet spada mi z wieszaka, taka jest duża. I chyba tutaj gdzieś była brudna, mi się wydaje, tak widziałam. Specjalnie nie prałam tych rzeczy ani nic, żeby wam pokazać właśnie z metkami i tak dalej, jak one od razu wyglądają. I słuchajcie, no nie wiem. Ja nie wiem, gdzie to jest, ja nie wiem, gdzie jest ta plama, ale coś tutaj było. Może zauważycie, no i jak widzicie, ona jest naprawdę wielka, ta bluza. Więc moi drodzy, to już wszystko. Bardzo szybko wam to pokazałam, ale teraz jeszcze to wszystko przymierzamy. Więc myślę, że możemy sobie zacząć od tej bluzy, ponieważ mam ją na samym końcu, to już ją szybko przymierzę. Dobra, więc mam bluzę już na sobie. Teraz jak widzicie, nie wygląda jakoś źle, nie widać, że jest za duża czy coś takiego. Ale teraz zobaczcie, wstanę, no i no widać, że jest za duża. Wyglądam trochę jak w takim worku. Chociaż nie wiem, może dałoby się coś z nią zrobić. Nie, no nie mam pojęcia. Chyba bym w niej jakoś tak do szkoły nie poszła. No zobaczcie, te rękawy są jednak wielkie. Nie wygląda to zbyt dobrze.
No ale trudno, może moja mama będzie w tej bluzie chodzić, no ale widzicie, teraz jak tak siedzę, to w sumie ta bluza nie wygląda źle, wygląda fajnie, ale tak już jak stoję, to tak średnio to wygląda. Teraz myślę, że przymierzymy sobie ten e, czarny sweterek, zobaczymy jak będzie na mnie leżał. Okej, więc nałożyłam ten sweterek w ogóle na koszulkę, ale zobaczcie, to jest fajne, y, że jest on taki w sumie obcisły, jak możecie zauważyć. Właśnie czegoś takiego, nie wiem, mi brakowało, takie mega obcisłe, czarne, taka zwykła koszuleczka, więc myślę, że jak na lumpa to jest mega okej. No, taki basic w sumie. Lecimy dalej, ale powiem Wam szczerze, że najbardziej jestem ciekawa, jak będę w tym wyglądała, bo ja tak jak mówiłam, nie przymierzałam nic z tych rzeczy. Ale to zostawimy sobie chyba na koniec. Teraz przechodzimy do tej y, takiej bluzki szarej. Okej, ta bluzeczka też jest dobra, tak mi się wydaje przynajmniej, zobaczcie. Jest właśnie tutaj z takim wiązaniem, no też taki basic, szara, zwykła koszulka. Więc ta koszuleczka też myślę, że jest całkiem ok, na pewno też będę mogła w niej wyjść. I bardzo dobrze leży. Dobra, chciałam już przejść do tej sukienki, ale jeszcze mamy tą moją bluzę ulubioną, mojego faworyta. Więc teraz zobaczymy, jak ona będzie na mnie leżeć. No zobaczcie, jest to rozmiar M, ale myślę, że jest bardzo dobra. Nie jest aż taka krótka. Ale zobaczcie jedną rzecz, jaka ona jest tutaj brudna. I przechodzimy do tej sukienki. Ostatnia rzecz. Słuchajcie, moi drodzy, musiałam chwilę poczekać, ponieważ rozładowała mi się kamera i przymierzyłam przed chwilą tą sukienkę i powiem Wam, że jest ona za krótka i nie jest jakaś tak obcisła, więc nie pasuje mi za bardzo. Yy, jakoś coś, no nie wiem, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i napiszcie mi koniecznie w komentarzu, które ubranie z tego filmu Wam się najbardziej podoba. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu albo lumpeks v sieciówka, no to zostawcie oczywiście dużo łapeczek w górę, żebym wiedziała, że chcecie takie filmy. No i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, tam na dole macie czerwony przycisk. No i co, ja się już z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach, pa pa!
Samosia już to ma tego, od... ona to wyrzuca. Ty mi będziesz, małolato, mówiła, co jest ładne, a co nie, co jest ładne, a co nie.